Hej, TEHNO z tej strony, to jest Far Cry 5, ze mną jest?
Witam, to ja, Mr. Pan.
No. Jedziemy już po Johna.
Józefa.
Joseph... Kurwa mać, no się pierdolą mi. Jedziemy po ojca. Jebany się zagrodził.
Jak granica polsko-białoruska.
Ja. Nadal mi się przypomina mem, jak ktoś wisiał sobie na siatce, leżał, co nie? I się bujał legalnie, nielegalnie, legalnie, nielegalnie. Kurwa, usiadłem. Co się stało?
No, wjechałem. Byłaś.
And when the Lamb broke the fifth seal, I saw under the altar the souls of the martyrs, slain because of the word of God. You made martyrs of my family, and I am prepared to do the same to yours. But God is watching us, and He will judge us on what we choose in this moment. I told you that we were living in a world on the brink, where every slight, every injustice, where every choice reveals our sins. And where have those sins led us? Where have those sins led you? Your friends have been taken and tortured, and it's your fault. Countless people have been killed, and it is your fault. The world is on fire, and it's your fault. Was it worth it? Was it? When are you gonna realize that every problem cannot be solved with a bullet?
When you first came here, I gave you the choice to walk away. You chose not to. In the face of God, I'm making you that offer one last time. You put down your guns. And you take your friends. You leave me my flock. And you go in peace.
Go in peace. You're fucking insane.
Is he? We never should have been here in the first place. You know what to do, Rook. Remember, God is watching.
To co robimy? Postawiamy mu się?
Zabić.
Every slight, every injustice, and every choice reveals our sin. John was wrong. Your sin is not wrath. You'd rather watch the world suffer and burn than swallow your pride. And the Lamb broke the sixth seal, and lo, there was a great earthquake. And the sun became black, and the moon turned to blood.
Co?
Ten to jest jakiś samolot, że tam przywołał normalnie trzęsienie ziemi.
See the truth. They welcome Eden's Gate into their hearts. They will die for me.
Oni już do nas strzelają, a my kurwa co? Ej! Zrozum to, ja już leżę.
A.
Bo oni zaczęli do nas zbyt wcześnie strzelać.
Jacob był wojownikiem, Faith była magiem, ten jest summonerem, jaką klasą był John?
<laughs> Asasynem! Ej, asasynem, bo on z powietrza latał. Skrytobójcą.
W sumie.
Bo on w powietrzu, bo walczyliśmy z nim z powietrza. Znaczy obydwoje walczyliśmy w powietrzu.
Your friends now see the truth.
To lepiej się chować od razu.
Eden's Gate into their hearts. They will die for me.
Gówno widzę.
You will feel the full fury Of the Lord!
Hell, thanks, Rose.
No i elo leży.
You will feel the full fury of the Lord!
O dobra, oni pomagają, w końcu się na coś przydają.
You will feel the full fury of the Lord!
It will be
Sweeter now when you all fall!
No pokaż się pojebie.
That was crazy. But I don't think it's over yet. Keep on your toes, Roach.
I gave you every chance, and you threw it all away!
Samolot przywołał burzę.
You brought the world crashing down around us!
Trzęsienie ziemi.
Don't you see that?
Gówno widzę.
Be gone, demon!
Odzyskujemy swoich, to jest dobre.
Close my head off cap and shit.
Więcej siły ognia mamy.
I'm glad I stuck around. You'll be glad. Well, that was weird.
Wstawaj. Księdza trzeba podnieść.
My thoughts were my own.
Zaraz się wyjebę.
Your pathetic mob cannot stand before the storm!
We can see clearly now, and it is time for Joseph Seed to fall!
This is totally fucking crazy. What the fuck? Is he coming back?
Everything you've done, everything you've earned, everything you've fought for is for nothing!
Wszyscy mają strzelby. O chuj, cover.
Together, we are one!
Ło, nie wpadli.
O chuj, ja się wyjebałem obok księdza. Kto mnie podniesie? Ty?
Podnoszę wszystkich, którzy tu są.
Kurwa, ja ich obalam, jestem dobry.
The hands of many are stronger than a few.
Dobra, bo ten był pod kontrolą.
My head.
No tak, łuczniczka podniesiona.
Punishing for that. Take him down! Take him down hard!
You don't know what you're doing! Only I can save you! You have to believe me!
Tyle?
Forgive them, Father. They know not what they do. And when the Lamb opened the seventh seal, there was silence in heaven.
Summoner.
And the seven angels before God were given seven trumpets.
Ćpun raczej.
And there were noises, thunderings, lightnings, and an earthquake.
Joseph Seed, you're under arrest.
And I heard a great voice from the temple say to the angels, "Go your ways and pour from the vials the wrath of God upon the earth."
No Summoner!
Co tu się odpierdala?
It is finished.
Wiedźma na stos z nią.
Kurwa, czarodziej na stos!
Oh my God. Oh my God! Sing grace, how sweet.
A tu końcówka okaże się, że budzimy się, kurwa, po prostu.
Wstawaj, zostałeś się.
Tak.
He was right. He was right.
Oh, shut the fuck up!
I knew it.
Ty, a gdzie ty będziesz siedział?
Przecież ja prowadzę.
U mnie ja prowadzę, więc... Ty, ja na kładzie jestem.
Spierdalamy z tego wariatkowo. Ty Piguła, dostałeś ten taki powinieneś na takim wózku lecieć jeszcze za nami. Przyczepiony.
We're gonna die! We're gonna die! We're gonna die!
Get us to that bunker! Go!
Oh, Jesus. Oh, Jesus! Oh, Jesus! Oh, Jesus!
Ło.
Co jest? Co jest?
Przywołał. Atomówki przywołał.
Jeszcze jakieś trafiki jeżdżą. Ja już kurwa nie rozumiem.
Kiedy masz wystarczająco dużo many i używasz najsilniejszego zaklęcia.
Jestem zbyt daleko od ciebie. Kurwa, no nic nie poradzimy.
Ja mam quad tylko.
Kiedy jesteś magiem na levelu 39 i już... Co jest? Czemu zginąłem?
Wybuchłem.
Za daleko byliśmy chyba od siebie. Ty powinieneś się zrespić obok gdzieś mnie.
Quad jest jeszcze wolniejszy od tego twojego pojazdu, więc nawet nie miałem cię jak dogonić.
Chcesz wskoczyć na pakę?
Nie no, już dam radę.
Tak to byłoby lepiej, bo byś nie miał problemu.
We're gonna die. We're gonna die. We're gonna die. We're gonna die. We're gonna die.
No jak teraz dostaję speeda nagle.
Chcesz wsiąść na pakę jednak?
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
W sumie...
Oh, Jesus.
Siadaj.
Nie mogę wysiąść.
Siad! Aha. No to zajebiście.
Czyli po prostu musimy być dosyć blisko siebie, bo ja ciebie nie... A głównie ty, bo ja cię nie dogonię.
Doganiasz?
No, jakby to powiedzieć, quad jest wolniejszy od ciebie, więc...
O chuj.
No i ty, ja jedę na full speedzie i ty mnie wyprzedzasz. O.
Dobra, już wystarczy, że dojechałem do tego. A ten kurwa zniknął.
Idziemy, kurwa, idziemy.
Attention. Attention. This is the emergency broadcast system. Take shelter immediately. Take shelter immediately. This is not a drill. Repeat. This is not a drill.
You know what this means? It means the politicians have been silenced. It means the corporations have been erased. It means the world has been cleansed by God's righteous fire. But most of all, it means I was right. The collapse has come. The world as we know it is over. I waited so long. I waited so long for the prophecy that God whispered in my ear to be fulfilled. I prepared my family for this moment. And you took them from me.
Skąd ja to wiedziałem?
I should kill you for what you've done. But you're all I have left now. You're my family.
Pierdalaj.
And when the world is ready to be born anew, we will step into the light. I am your father, and you are my child.
Powtórka z rozrywki?
And together we will march to Eden's gate.
No, to już chyba wiesz, że jak będzie mniej więcej Far Cry New Dawn wyglądał.
Mhm. <laughs> Czy ty widzisz, jak przewijałem te napisy?
Nie.
To może w sumie dobrze.
Ty je przewijasz?
Tak. W dół.
To ja też przewijam.
Nie, kurwa, jak to leci. Szczerze liczyłem na trochę więcej. O, ale to zapieprze.
Jak to leci już?
No.
I to cały czas przyspiesza.
No, ja pauzowałem na chwilę. W sumie możemy to pominąć. Tryb nowej gry. Zagrać kampanię na morderczym poziomie trudności z nowymi ulepszeniami, talentami. Obecne talenty, punkty talentów innych rzeczy zostają przeniesione do nowej gry. O kurwa, ale tło się zrobiło.
Po prostu trudniejszy tryb. No.
Więc co? To tyle z Far Cry'a 5. Nie?
No.
Chcesz coś powiedzieć na koniec? Tak jak zwykle w sumie, to w zwyczaju mamy.
W kopie gra jest ciekawsza znacznie.
No, zwłaszcza, że wszystkie gry w koopie są ciekawsze, które mają w sumie edycję koop.
Było parę ciekawych faili.
Zastanawiam się jakie.
Helikopter.
A, no w sumie. Racja. Bo dużo śmiesznych momentów.
No, sporo dosyć było.
No.
Był czołg.
Butli z tlenem nie było.
Znajdziemy już kiedyś.
Jeszcze gdzieś się znajdzie butle z tlenem. Zakończenia się innego spodziewałem zupełnie. Że coś jeszcze się wydarzy.
No to cóż, to był Far Cry 5 w koopie z Pigułą. Będziemy się widzieć w następnej serii, nie wiem jakiej. Coś jeszcze zobaczy.
Na pewno New Dawn będzie kiedyś.
Tak, to będzie <laughs> następstwo jakieś. Więc dzięki za oglądanie całego Far Cry'a. Widzimy się w nowej serii. Prawdopodobnie to będzie Resident Evil 7. Najprawdopodobniej, jeszcze zobaczę. Więc dzięki za oglądanie znowu. Bye.
Nata.